Vivacy Masters Warsaw 2025, druga edycja konferencji, która na rynku polskim staje się bardzo ważnym punktem w ciągu całego roku. To tutaj spotykają się ludzie, którzy mają ogromną pasję do tego zawodu, cierpliwość i chęć ciągłej edukacji. To jest niezwykłe wydarzenie, bo dzielimy swoją wiedzę pomiędzy lekarzami różnych specjalizacji. Oczywiście jako Vivacy zawsze staramy się wychodzić o krok do przodu, zaskoczyć i również dzisiaj mamy dwie premiery.
Jedna to nowa technologia strzykawek, która jeszcze bardziej zwiększa komfort pracy lekarza i zwiększa też bezpieczeństwo dla pacjenta. Kolejna nowość w naszym portfolio to produkt na bazie hydroksyapatytu wapnia, biostymulator, który zwiększa produkcję kolagenu w skórze.
Dziękuję wszystkim uczestnikom, którzy tak licznie się tutaj dzisiaj zebrali z nami.